Jest jedna prawda, z którą bardzo niewielu mężczyzn ma odwagę się zmierzyć. Wielu z nas nie żyje według własnej woli. Żyjemy pod wpływem niewidzialnego głodu, kompulsywnego głodu seksualnego. Nie dlatego, że jesteśmy źli, nie dlatego, że brakuje nam samokontroli, ale dlatego, że nasze umysły zostały ukształtowane, zaprogramowane przez wpływy, których istnienia nawet nie byliśmy świadomi. Za każdym spojrzeniem na kobiece ciało, za każdym gestem przewinięcia ekranu TikToka czy Instagrama, kryje się gęsta sieć nieświadomych kodów. Kodów pożądania, seksualności, oddzielenia ciała od duszy. Carl Jung powiedział kiedyś, że wszystko, czego nie uświadomimy w naszej podświadomości, powróci w naszym życiu jako przeznaczenie. A w tym przypadku seksualizacja umysłu, którą wielu ludzi nazywa naturalną, w rzeczywistości jest cieniem. To nie jest nasza niezmienna natura, to rezultat tysięcy drobnych doświadczeń, popkultury, dziecięcych zranień, braku jakiejkolwiek edukacji emocjonalnej i seksualnej. Problem nie leży w samym pożądaniu. Problem zaczyna się wtedy, gdy pożądanie przejmuje kontrolę nad naszym umysłem, gdy przestaje być naturalną energią, a staje się despotycznym królem w królestwie ducha. Jung nazwał cieniem te wszystkie części nas, które zostały odrzucone, ukryte, wyparte. To, czego nie chcemy w sobie zobaczyć, nie znika. Ono rośnie w mroku i czeka. Czeka na okazję, by przejąć kontrolę nad naszym zachowaniem. W przypadku kompulsywnego pożądania cień staje się schronieniem dla stłumionych pragnień, dla wstydu wobec własnego ciała, dla sprzecznych komunikatów, które słyszeliśmy o seksualności w domu, w kulturze, w kościele. Z tych cegieł buduje się umysł seksualizowany, umysł, który patrzy na świat przez pryzmat atrakcyjności fizycznej, który ocenia kobietę przez ciało, który mierzy własną wartość przez zdolność zdobywania. To nie jest wolność. To jest zaprogramowanie. I najbardziej przerażające jest to, że ten program działa jak ścieżka dźwiękowa w tle, której już nie słyszysz. Reagujesz automatycznie na obrazy, na bodźce, na pokusy. Czujesz pustkę, gdy nie ma obok kobiety. Myślisz, że emocjonalne połączenie to to samo, co zaspokojenie seksualne. Ale te reakcje nie są świadomymi wyborami. Zostały wszczepione, powoli, latami. Nauczono nas szukać natychmiastowej gratyfikacji. Wyciszanie się nazwano słabością, a tych, którzy się wyłamują, dziwakami.
Ale jak ostrzegał Jung, dusza nie rozwija się przez utożsamienie z tłumem. Dusza rośnie, gdy mamy odwagę stanąć z boku, gdy patrzymy w twarz własnym programom i zaczynamy iść inną drogą. Przeprogramowanie umysłu nie może opierać się jedynie na sile woli, bo wola, choć potężna, to tylko część ego. Musimy zejść głębiej, do podświadomości. Potrzebna jest odwaga, by usiąść w ciszy, bez roztrząszaczy, bez ucieczki, bez ekranów. Jung powiedział kiedyś, że nikt nie staje się oświecony przez wyobrażanie sobie światła, ale przez uświadomienie sobie ciemności. A cisza to pierwszy krok. W ciszy nie da się okłamać samego siebie. Nie da się udawać, że wszystko jest pod kontrolą. W ciszy pojawia się pustka, ta sama, przed którą współczesny człowiek ucieka za wszelką cenę. Ale właśnie w tej pustce zaczynasz widzieć, co naprawdę tobą kieruje. I odkrywasz, że źródłem kompulsji nie jest pożądanie. Źródłem jest lęk. Lęk przed tym, że nie jesteś kochany. Lęk przed tym, że jesteś bezwartościowy. Lęk przed samotnością. Pożądanie to tylko powierzchnia. Głębia to nieuleczone poczucie braku. Dlatego przeprogramowanie to nie walka z pożądaniem. To transformacja. To wewnętrzna przemiana, w której energia seksualna nie jest tłumiona, lecz kierowana świadomie. Nie chodzi o to, żeby jej zabić. Chodzi o to, żeby ją prowadzić. Ale do tego potrzeba czegoś więcej niż chwilowej motywacji. Potrzeba nowego systemu, nowego symbolu męskości, nowej mapy duchowego rozwoju. Nie wystarczy mówić nie instynktom. Trzeba umieć powiedzieć tak czemuś większemu, czemuś, co nadaje sens, czemuś, co wyzwala.
Jedną z największych iluzji, w którą uwikłany jest współczesny człowiek, jest wiara, że myśli samodzielnie, że to jego wolna wola prowadzi go przez życie. Ale Carl Jung już dawno zauważył coś zupełnie innego. Większość naszych zachowań, reakcji i pragnień nie pochodzi od nas. Są one sterowane przez nieświadome struktury, przez kody, które zostały nam wszczepione bez naszej wiedzy. Nie wybraliśmy ich. Zostaliśmy nimi nasyceni przez lata zanurzenia w kulturze, która seksualizowała każdą sferę życia. Reklamy, filmy, media społecznościowe wszystkie powtarzają jedno przesłanie. Pożądanie to natura człowieka, a opieranie się mu to walka z wiatrakami.
Te programy działają jak ukryty system operacyjny w tle. Trzymają nasz umysł w stanie nieustannej gotowości na bodźce seksualne. Zamieniają wzrok w narzędzie skanowania ciał. Zamieniają myślenie w maszynę analizy przyjemności, a relacje w chłodne transakcje między pragnieniem a zaspokojeniem. I właśnie dlatego wielu mężczyzn przestaje widzieć w kobiecie żywą duszę. Zaczyna widzieć w niej tylko środek do ulgi, do potwierdzenia własnej wartości. I co najgorsze, nawet nie zdają sobie sprawy, że to się dzieje. Jung nazwał tę część psychiki, w której chowamy to, czego nie chcemy widzieć, cieniem. A cień nie znika, gdy go ignorujemy. Nie można go stłumić siłą woli, bo im bardziej go wypieramy, tym silniejszy się staje. W przypadku umysłu zseksualizowanego cień to zbiór głęboko zakorzenionych przekonań. Nie jestem mężczyzną, jeśli nie mam kobiety. Nie mogę być szczęśliwy, jeśli nie zaspokajam się seksualnie. To nie są przelotne myśli. To fundament kompulsywnych zachowań. Niemożność oderwania się od pornografii. Poczucie pustki, gdy nie ma kogo zdobywać. Z pozoru problemem jest zachowanie, ale prawdziwy korzeń tkwi w przekonaniu, a jeszcze głębiej w cieniu, którego boimy się zobaczyć. Jung powtarzał, dojrzałość duchowa zaczyna się tam, gdzie kończy się ucieczka, gdzie człowiek ma odwagę spojrzeć we swoją ciemność i zmierzyć się z tym, co niekomfortowe. Ten niewidzialny program ma trzy kluczowe charakterystyki, których zazwyczaj nie zauważamy. Po pierwsze, wiara w natychmiastową gratyfikację. W to, że każde nieprzyjemne uczucie trzeba natychmiast zagłuszyć, a seks to najszybsze lekarstwo. Po drugie, oddzielenie ciała od duszy. Dziedzictwo współczesnego myślenia, które odcięło człowieka od głębi istnienia i zostawiło mu tylko fizyczność. Po trzecie, wiara, że pożądania nie da się skontrolować, że gdy się pojawia, trzeba mu ulec. Te przekonania są jak linie kodu, ukryte w systemie naszej psychiki. I dopóki ich nie uświadomimy, będą sterować naszym zachowaniem. Niezależnie od tego, ile książek przeczytamy, ile medytacji odprawimy, ile razy sobie obiecamy, że to już ostatni raz. Jung nie uczył nas walki z instynktem. Uczył nas, jak sprowadzić go pod panowanie ducha. Ale zanim to zrobimy, musimy najpierw zidentyfikować te linie kodu i mieć odwagę ich przepisać. Jest prawdziwa historia pewnego mężczyzny. Żył latami w pętli kompulsywnego pożądania. Każdego ranka budził się z niepokojem i wewnętrzną pustką. Sięgał po telefon niemal odruchowo, przewijając obrazy kobiet, gubiąc się w wirtualnym świecie bodźców. Początkowo myślał, że to tylko rozrywka, ale z czasem zrozumiał. To nie on kontroluje umysł, to umysł kontroluje jego. Każda kobieta na ulicy wywoływała natychmiastowy impuls, jak zwierzę kondycjonowane przez bodziec. Bez wyboru, bez obecności, tylko reakcja.
Dopiero gdy odważył się zejść w głąb siebie, stanąć twarzą w twarz z dziecięcymi wspomnieniami, ze strachem przed porzuceniem, z brakiem miłości, zrozumiał, że jego pożądanie nie było czysto fizyczne. To był krzyk dziecka, które nigdy nie poczuło się naprawdę kochane. Od tego momentu zaczął proces przeprogramowania. Nie przez tłumienie, lecz przez zrozumienie. Nauczył się obserwować swój umysł, rozpoznawać pojawiające się schematy i krok po kroku odmawiać podążania za nimi. To nie było łatwe, ale z każdym dniem odzyskiwał jedno – wolność. I kiedy spojrzymy szerzej, to zobaczymy, że żyjemy w czasach, kiedy pożądanie jest hodowane przez algorytmy. Nasza uwaga została przejęta, a wolność zastąpiona warunkowym odruchem. W takim świecie przeprogramowanie umysłu nie jest już tylko osobistym wyborem. To akt buntu. To sposób, żeby odzyskać siebie z rąk niewidzialnych sił, które zarabiają na naszej dezintegracji. Jung nie dawał moralnych kazań. Nie mówił „żyj święcie” albo „odrzuć seks”. Mówił tylko jedno. Jeśli instynkt nie zostanie ujęty w ramki ducha, to zmieni się w potwora. I jeśli nie chcemy żyć jak stworzenia prowadzone przez cudzy kod, to nadszedł czas się obudzić.
Jeśli jest coś, co współczesny człowiek stracił w sposób dramatyczny, to jest to zdolność do siedzenia w ciszy. W świecie, który wymaga natychmiastowej reakcji, w świecie, w którym hałas nie pochodzi już tylko z zewnątrz, ale płynie nieustannie z naszych własnych myśli, człowiek zatracił najgłębsze połączenie ze sobą samym. Utracił obecność. Carl Jung powiedział kiedyś: kto patrzy na zewnątrz, śni. Kto patrzy do wewnątrz, budzi się. Ale jak spojrzeć do wewnątrz, kiedy umysł nieustannie rozpraszany jest przez obrazy, pragnienia, niedokończone potrzeby i ciche impulsy? Odpowiedź jest prosta, ale niełatwa. Cisza. Nie chodzi o ciszę fizyczną, chodzi o ciszę wewnętrzną. Stan, w którym przestajemy walczyć, nie szukamy, nie próbujemy naprawiać, tylko jesteśmy. Z tym, co się pojawia, niepokojem, pustką, lękiem. I właśnie wtedy pierwszym, co się ujawnia, nie jest spokój, ale chaos. I to jest normalne. Umysł został przyzwyczajony do hałasu, do bodźców, do rozpraszenia. Kiedy go nagle zatrzymasz, on się buntuje. Podrzuca ci myśli: sprawdź telefon, zrób coś produktywnego, zaplanuj przyszłość. Ale właśnie w momencie, kiedy nie reagujesz, kiedy zostajesz z tym chaosem, coś zaczyna się zmieniać. Jung nie uczył nas unikać ciemności. On mówił: wejdź w ciemność z latarnią świadomości. I ta cisza to właśnie twoja latarnia.
Jest pewien przykład, który warto zapamiętać. Pewien mężczyzna, przez wiele lat uzależniony od treści pornograficznych, postanowił zrobić coś, czego nigdy wcześniej nie próbował. Siąść na 10 minut dziennie, bez telefonu, bez muzyki, bez prowadzonej medytacji. Po prostu siedzieć i czuć to, co się pojawia. Na początku było to jak szaleństwo. Umysł wariował. Obrazy erotyczne, wspomnienia z dzieciństwa, tłumione emocje wypływały na powierzchnię. Ale on nie uciekł, nie otworzył przeglądarki, nie napisał do nikogo, nie rozproszył się. Po prostu został. I dzień po dniu obserwował, bez oceniania. Z czasem zrozumiał jedno: pożądanie nie było problemem. Problemem było to, że nigdy wcześniej nie nauczył się być sobą samym bez środka znieczulającego. Cisza przestała być wrogiem, stała się nauczycielem. W tradycjach duchowych cisza to nie jest ucieczka od życia, to rytuał oczyszczenia. Ludzie szli w góry, do lasu, do jaskiń, nie po to, by się odciąć, ale po to, by usłyszeć głos, który hałas świata próbował zagłuszyć. Dla Junga wejście w ciszę nie było aktem pasywnym, było najważniejszym działaniem, na jakie stać człowieka, bo tylko w ciszy przestajesz grać, nie udajesz, że wszystko jest okej, nie maskujesz bólu uprzejmym uśmiechem. Wracasz do siebie z swoim chaosem, kruchością i niedoskonałością. I właśnie tam zaczyna się proces uzdrowienia. Cisza to także jedyny sposób, by zauważyć działanie nieświadomych kodów w naszym umyśle. Bez bodźców, bez rozproszenia widzisz swoje automatyzmy. Chęć spojrzenia na ciało, impuls wyobrażenia sobie scenariusza erotycznego, poczucie braku, gdy nikt się tobą nie interesuje. Te reakcje nie są już ukryte. Wychodzą na powierzchnię jak linie kodu na ekranie. I dopiero wtedy, kiedy je zobaczysz, możesz zacząć je zmieniać. Jung powiedział kiedyś, człowiek nie staje się całością przez to, że jest lepszy. Staje się całością, kiedy obejmuje to, co kiedyś odrzucił. W ciszy nie musisz nikogo udawać. Nie musisz być doskonały. Wystarczy, że pozwolisz wszystkim częściom siebie, nawet tym najmroczniejszym, po prostu być. Nie po to, by rządziły tobą, ale po to, by wreszcie mogły zostać zobaczone. Bo kiedy cień zostanie oświetlony przez świadomą ciszę, traci swoją władzę.
Nie da się przeprogramować umysłu w środowisku pełnym hałasu. Nie da się odzyskać wolności, jeśli nie nauczymy się być samym ze sobą. I nie da się na trwałe kontrolować pożądania, jeśli nie zrozumiemy, że pożądanie to tylko sygnał, nie wyrok. W dzisiejszym świecie, gdzie cisza budzi strach, to właśnie ona staje się miejscem, w którym odzyskujemy naszą największą siłę.
Cisza otwiera drzwi. Ale żeby przez te drzwi przejść, żeby naprawdę wkroczyć na ścieżkę przemiany, człowiek potrzebuje czegoś więcej niż tylko świadomości. Potrzebuje struktury. Nowego rytmu życia, zaprojektowanego nie po to, by tłumić instynkt, lecz by go ukierunkować. Jung powiedział kiedyś, że nie staniemy się światłem, walcząc z ciemnością. Musimy zbudować nową drogę. Drogę, na której instynkt nie jest karany, ale też nie ma władzy absolutnej. Jednym z najbardziej praktycznych sposobów stworzenia tej drogi jest rytuał. Nie w sensie religijnym, ale jako świadome, codzienne działania powtarzane z intencją, które wysyłają wyraźny komunikat do naszej podświadomości. To ja prowadzę ten statek. Nie pożądanie, nie strach. Ja z obecnością i intencją. W świecie, który wielbi wygodę i szybkie efekty, rytuał może wydawać się przestarzały. Ale właśnie dlatego jest dziś potrzebny bardziej niż kiedykolwiek, bo rytuał nie służy ego, które chce natychmiast. Rytuał służy przemianie, która trwa. Poranna medytacja nie ma być tylko relaksująca. Jej celem jest ukształtowanie stanu ducha, w którym umysł przestaje być ofiarą przypadkowych bodźców. Zimny prysznic nie jest tylko próbą siły fizycznej. To lekcja, że dyskomfort nie zabija, że można w nim pozostać bez ucieczki. Pisanie dziennika wieczorem to nie tylko zbiór myśli, to sposób, by rozświetlić to, co nieświadome, by rozmawiać z własnym cieniem, zamiast być przez niego kontrolowanym. Jeden mężczyzna podzielił się kiedyś swoją historią. Próbował uwolnić się od pożądania, usuwał aplikacje, unikał kobiet, zamykał się w samotności, ale pustka nie zniknęła. Ona tylko czekała, aż wróci. Dopiero gdy zmienił podejście, coś się odmieniło. Zamiast walczyć z pożądaniem, stworzył strukturę dla swojego ciała i umysłu. Każdego ranka medytował przez 15 minut. Potem szedł na spacer, bez telefonu.
Wieczorem zapisywał 3 rzeczy, za które był wdzięczny. Nie wielkie sprawy, lecz ciszę, powiew wiatru, moment prawdziwej szczerości ze sobą. Te rytuały stopniowo zmieniały jego doświadczenie pożądania. Już nie było impulsem, który domaga się spełnienia. Stało się energią, którą można obserwować, kierować, wykorzystywać do twórczości, skupienia, głębszego kontaktu z własną duszą. Rytuał przestał być ciężarem, stał się ramą, która trzymała go na miejscu, gdy stare nawyki próbowały go ściągnąć w dół. Jung wierzył, że libido, energia życiowa, to nie tylko energia seksualna, to duchowa siła, którą można przekształcać, jeśli mamy dla niej naczynie. Silna energia nie działa w chaosie, potrzebuje formy. Rytuały są tą formą. Tak jak woda potrzebuje koryta rzeki, by płynąć, tak wewnętrzna energia potrzebuje struktury, by nabrać sensu. Każde działanie, powtarzane z obecnością i intencją, staje się symbolem, a jak Jung podkreślał, człowiek nie żyje logiką, człowiek żyje symbolami. Rytuały to nie tylko gesty, to język, którym mówimy do naszej podświadomości. Nie jestem już niewolnikiem instynktu. Jestem twórcą mojego duchowego życia. W świecie, który bez przerwy walczy o naszą uwagę, gdzie każdy zły nawyk daje natychmiastową nagrodę, utrzymanie rytuałów to jak cicha rewolucja. Ale to właśnie ta cisza zmienia człowieka od środka. Rytuały nie dają poczucia zwycięstwa od razu, ale sieją ziarno, ziarno wolności. Wolność to nie robienie, co się chce, kiedy się chce. Wolność to możliwość wyboru, czy podążę za pożądaniem, czy nie. A ten wybór pojawia się tylko wtedy, gdy pożądanie nie jest panem, gdy staje się sługą kierowanym przez świadomego ducha. Rytuał nie zabija pożądania. On je przetwarza. I w tym procesie człowiek staje się sobą, nie programowanym ego, ale duszą, która właśnie się budzi.
Kiedy spojrzysz na wszystkie 10 psychologicznych słabości, które omówiliśmy, od pragnienia bycia zdobywaną, przez lęk przed porzuceniem, podatność na emocje, fałszywe przekonania o własnej wartości, aż po nieuświadomione przyciąganie do nieodpowiedniego mężczyzny, zaczynasz dostrzegać większy obraz. Obraz, który nie ma na celu osądzania kobiet, lecz pomaga obu płciom, a zwłaszcza mężczyznom, zrozumieć głębsze mechanizmy, jakie rządzą relacjami. Bo gdy już rozumiesz, przestajesz być manipulowanym. Przestajesz reagować emocjonalnie. Zamiast tego stajesz się świadomy, obecny i potrafisz zachować siebie w środku burzy instynktów i uwarunkowań kulturowych.
Mężczyzna często wierzy, że jeśli będzie dobry, uczciwy, oddany, kobieta odwzajemni się szczerym uczuciem. Ale życie emocjonalne człowieka nie działa w sposób liniowy i logiczny. W głębi kobiecej podświadomości nie rozum decyduje o przyciąganiu, lecz energia, emocje i wewnętrzny stan odczuwania. Kobieta może odrzucić idealnego na papierze mężczyznę, by podążyć za kimś, przy kim znów czuje się jak dziewczyna, prowadzona, poruszona, żywa. To właśnie na tym gruncie kiełkują wszystkie te słabości, nie dlatego, że ona świadomie wybiera źle, lecz dlatego, że w tamtym momencie instynkt zwycięża rozum. Jeśli jesteś dojrzałym mężczyzną, nie próbujesz z tym walczyć. Nie złościsz się, że kobieta nie kocha cię tak, jakbyś tego chciał. Nie starasz się być bezpieczny, idealny, miły, by zasłużyć na jej uczucie. Zamiast tego obserwujesz. Obserwujesz wahania emocji, nieświadome sygnały, mechanizmy obronne i powtarzalne reakcje. Nie po to, by oceniać, lecz po to, by rozumieć. Rozumieć, że odrzucenie często nie ma nic wspólnego z twoją wartością. Że milczenie, obrażanie się czy gierki emocjonalne nie zawsze wynikają ze złej woli, ale mogą być krzykiem wewnętrznego lęku. A przede wszystkim rozumieć, że twoim zadaniem nie jest przekonać ją, by cię wybrała, lecz pozostać sobą, klarownym, spokojnym, stabilnym i nie dać się wciągnąć w nieświadome scenariusze. Dojrzały mężczyzna nie pyta, dlaczego ona mnie nie wybrała. On pyta, czy ja wybrałem siebie. Nie potrzebuje kobiecego uznania, by czuć swoją wartość. Nie szuka miłości jako lekarstwa na rany. Nie boi się być sam, bo wie, że nie da się go zastąpić. Nie dlatego, że jest doskonały, lecz dlatego, że jest prawdziwy. Nie gra tego miłego, nie udaje złego chłopca, jest sobą, mężczyzną, który przeszedł przez światło i ciemność, by móc stać pewnie, bez potrzeby posiadania, kontrolowania czy bycia kochanym za wszelką cenę. Bo zrozumienie kobiecych słabości nie czyni cię zimnym ani wyrachowanym, czyni cię mniej naiwnym. A dopiero kiedy przestajesz być naiwny, naprawdę potrafisz kochać. Już nie ślepo, już nie ze strachu, ale świadomie, jako wybór. Nie pytasz już, jak sprawić, by ona mnie pokochała. Zamiast tego pytasz, czy ja naprawdę wybieram ją, czy chcę być w tej relacji obecny, świadomy i wolny. Bo wolny mężczyzna nie podnieca się samym zdobywaniem. On pragnie harmonii i wie, że kobieta naprawdę dla niego. Nie zakocha się w wizerunku, który stworzył, ale pokocha go prawdziwego. Z całą tą jasnością, uczciwością i spokojem, który wykuł samotnie w cieniu własnej duszy.